And wy mordy moje, Hunter z tej strony, witam was w kolejnym odcinku z TNT Madness. Dzisiaj jestem sam wyjątkowo, sam postanowiłem, że sobie nagram odcinek. Postanowiłem, dobra, Graf mnie nauczył trochę. Mówię, dobra, nauczył mnie trochę. To mówię, dobra, to teraz pokażę mojego skilla. Tak powiedziałem, serio. Myślicie, że zmyślam? A ja nie zmyślam. Ja serio tak pomyślałem. I teraz wam pokażę, jaki dobry się stałem w tę grę. Patrzcie na to. Widzieliście to? Widzieliście to? Widzieliście to? Nieważne. Witam was bardzo serdecznie, Hunter z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z TNT Madness Experiment. I niedługo będą nowe eksperymenty też właśnie na tym serwerze, także łapkę w górę zostawcie i subskrypcję, jeżeli lubicie, bo a wiem, że lubicie, to zostawcie, no bo jak nie zostawicie, to będziecie takie trochę siusiaki. Ale ogólnie jesteście w porządku, także zostawcie i tak. I ja tu gram już. I patrz, i zakładam hełm, i zakładam to. I kozak jestem w tym momencie. No kto mi podskoczy? Nikt mi nie podskoczy, patrz. Jeszcze kotlety znalazłem. Jak to jest chyba oznaka bycia prawdziwym kozakiem w internecie. Patrz. Patrz. Feather falling, szmato. Ale was dojadę, kutwy. Ja, ale wy cioty jesteście. Ale wy jesteście słabiaki. Ale oni słabiaki. Patrz. Widziałeś to? Umiem skakać w Minecraft. Kto jest takim kozakiem jak nie ja? No ja jestem takim kozakiem, tylko ja jestem takim kozakiem. Patrz. Perełki też se wezmę. Zmienię sobie hełm od razu. To jest w ogóle ciekawe. Bo z tym nie miałem jeszcze styczności. Jakoś zbieram te diamenty? Czy co one robią? Co dają te diamenty? Tak swoją drogą, bo nie za bardzo... Chyba lecę do niego. Jednak muszę launch pound, launch pound na górę. Kurde, nie trafiłem. Jeszcze raz muszę na górę. Czekaj, ja tam wejdę do niego. Ja mu pokażę, kto jest prawdziwym mistrzem Minecraft. Patrz. O, prawie, prawie. Jednak nie pokazałem mu jeszcze. Ale spokojnie poprawiam swój błąd. O! Tak jest, Minecraft! Minecraft, ścierwo!
Nara Minecraft. Widzicie? Wygrałem. Wygrałem. Jestem dobry w tę grę. Mogliście powiedzieć, że nie jestem? Ja wam pokazałem i tak, że jestem, także chyba jednak wychodzi na moje w tym momencie. Nie ma po prostu lepszych ode mnie w tę grę. Ja już osiągnąłem mistrzostwo teraz kompletne w tę grę. Przepraszam bardzo, co to za strzał w moją stronę poszedł? Dlaczego zostałem strzelony? Strzelnięty. Ja proszę o wytłumaczenie tej sytuacji. Co to jest? Co to w ogóle ma być, że ja nawet nie mogę sobie... Nara? O, proszę bardzo. A, super, akurat chciałem tu wrócić. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dalej, dalej TNT Gadgeta. A tam poszedł gościu. Dobra, to ja sobie przygotuję więcej bloków w takim razie. O, proszę bardzo. I więcej bloków znalazłem, zobaczcie, widzicie? Bo to trzeba rozwalać i wtedy więcej bloków znajdujecie. O, tak jak tutaj. I więcej bloków, ale w ogóle to jest fajne. Podoba mi się to. Tak naprawdę cały ten na TNT się opiera i to jest śmiechowe strasznie, bo to tego nie było wcześniej, a teraz jest i można się bawić. Dobra, to ja w takim razie polecę tam na górę. Patrzcie, jak lecę na górę, patrz. Ha! Ale poleciałem na górę. A chciałeś, chamie, złote jaja urwać kurze? Co to za urywanie złotych jaj kurze? Proszę mi powiedzieć. On ma mało życia. Patrz, widzisz? Widzisz, jaki jestem dobry? Widziałeś to? Albo widziałaś? Widzieliście to? Jestem mistrzem już tej gry. Autentycznie w 3 odcinki stałem się autentycznym mistrzem autentycznej tej gry. I za to powinna pójść łapka w górę oraz subskrypcja dla mnie, ponieważ mistrzem jestem, a mistrzowie zawsze dostają łapki w górę i nieważne co zrobią. Chyba że namawiają swoją... Nieważne. Żartuję, żartuję. Ja się śmieję po prostu z ludzi, bo jestem głupi, nie mam przyjaciół i chciałem zawsze być oglądany i mam największy ból pieniędzy o pieniądze. I właśnie dlatego jestem takim niemiłym człowiekiem tak naprawdę. Cała moja historia została właśnie przedstawiona w jednym momencie, nie? Encie pęcie przedstawiłem tę historię w tym momencie. No strzelaj, jeszcze raz, jeszcze raz. Nara. You fucking what, mate? No, przestańcie mnie tu zaczepiać, koledzy.
Patrz, ile ja mam rzeczy teraz. Ja, ale mam dużo rzeczy. W życiu nie miałem tak dużo rzeczy. Patrz, ja. Ale fajnych rzeczy nie chcieli. Patrz. Ja. Ja! Widzieliście to? Ale jestem mistrzem tej gry, Boże. Tylko gdyby jeszcze na haksach nie grali, to by było spoko. What? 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 Zrzuciłem kogoś, czy nie? Oj, zrzucili mnie. Aj, kurde, Ania, mam perukę, ale już za późno. Cholera. A tak blisko byłem, tak blisko byłem, kurczę. Byłem blisko, ale nie wyszło mi. Ale spokojnie, ja i tak wygram. Także wy mordy moje Hunter Bright z tej strony, witam was w kolejnym odcinku z Skywarsów TNT Madness. Jak zwykle jestem sam, bo nie mam przyjaciół i dzisiaj będę grał i pokażę wam, jak wygrać w tę grę. Bo wy nie wiecie, ale ja wam pokażę. Jestem takim kochanym youtuberem, który mówi, co trzeba robić, żeby zarobić, a się nie narobić. Możesz na przykład podpierdalać filmy. Jest taka opcja, jest, jak najbardziej. Tylko wtedy tracisz godność przed samym sobą i nie jesteś kolegą nawet ze samym sobą. O, jajka wypadły, lel. Dlaczego jajka wypadły? O ty chamie. O ty borsuczku. No co? A ty borsuku. A ty borsuku! <laughs> Ej, też kogoś <laughs> wyrzuciłem. Wyrzuciłem kogoś. Ja jestem dumny z siebie. Ja zrobiłem coś wspaniałego dla tego świata. Wyrzuciłem gnoja. Nie będzie chodził po mojej ziemi. Chodzą po mojej ziemi. Moja ziemia, oni po niej chodzą. Dlaczego mi się zespełniły tutaj te... Wyjdź! Wyjdź! I pierwszy raz mi się coś takiego stało w tej grze. Patrz! Pa! Jaki cham! Jaki brudas, burak i w ogóle ze wsi. Też jestem ze wsi, jakby co, także nie spinajcie się tym styl ze wsi. Mogę tak mówić, bo jestem ze wsi. Każdy, kto jest ze wsi, może mówić, że jest ze wsi. Widzicie, tak działa prawo. Jesteś z miasta, nie możesz mówić, że jesteś z miasta. I tak jesteś ze wsi. <laughs> O, patrz, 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 patrz. Pakiet, cwaniaki, kozaki, madafaki, wypierdzielać mnie stąd szybko. Już, jazda, jazda. Do domu! <laughs> Ale wyrzuciłem jednego typa, tak go wybiłem. Wybiłem się jak Doknes na YouTubie. A, kurde, kurde, kurde. Dobra, tu mogę być, bo tu jest nisko w miarę. A, kurde, kurde, nie, nie, <laughs> wypchło mnie. Głupie, jeszcze raz. Klik here.
Muszę więcej kraść. Wiecie co, chyba to jest chyba najlepsze, co mogę robić. Pójdę i będę im kradł rzeczy, które oni mają u siebie na wyspach, a ja pójdę, ukradnę i ja będę je miał. O! I to jest człowiek biznesu, kurde. To jest człowiek biznesu. I to jest myśl technologiczna, a nie, że ty będziesz... Nie ma tak łatwo. Co ty myślisz, że tak łatwo w życiu jest? Nie ma tak łatwo w życiu. Nie ma. Nie ma, po prostu to nie ma. Chciałbyś, żeby było, ale nie jest, no nie ma. No i co poradzisz w tym momencie? Nic nie zrobisz, nie? Musisz jakoś sobie radzić, musisz kraść czy coś, no nie wiem, no. Ja se zaraz coś ukradnę, myślę se. O, własne bloczki se ukradnę, zejdę na dół, tu coś wybuchnie, proszę bardzo. O, ja pięknie. I se kradnę bloki, ja jestem kozak, patrzcie, widzicie? Wszedłem, mówię, dzień dobry, bloki na wynos poproszę, wziąłem bloki, mamo, tamten spadł, bo mało kradł, widzisz, no. You must więcej kraść to make more money on funny moments and shit and stuff. O, proszę bardzo. Wypadł stąd, brudasie, ty. O, proszę bardzo. Kolejny pici polo. Wypierdalaj do przedszkolo, chłopie. Wiosna. No co za kurwa pierdolona szmata jebana. A, rzuciłem cię potką, masz chamie. Ej, ale to było chamstwo i cygańska muzyka w ogóle. Dlaczego tak się stało? Ja nie mam pojęcia, nie? Mi się taki rage trochę odpalił, przepraszam, bo ja tutaj family friendly content robię. Jestem najbardziej przyjacielskim youtuberem ze wszystkich przyjacielskich youtuberów. Żaden youtuber nie jest tak przyjacielski, jak ja jestem. Rozumiesz, kurwa, ja jestem najbardziej przyjacielski. Jak nie rozumiesz, to wpierdol, po prostu. Warunki naszej umowy są proste. Nie możesz być bardziej friendly ode mnie, bo ja jestem najbardziej friendly. Jakbyś... Ty kłamiesz wtedy ludzi, że mówisz, że jesteś bardziej friendly ode mnie. Nie ma ode mnie bardziej friendly. Ja jestem the most friendly of the friendly. Proszę bardzo, kolejny TNT leci. I zbierasz rzeczy i elegancko. I bawisz się w tym Sopocie, nie? O, elegancko. O, elegancko. Proszę bardzo, widzicie jak elegancko? Patrz. O, elegancko. I co? Gościu chce cię strzelić? Ale to ty jemu pierwszy strzelisz w ryja na przykład, weźmiesz go. Ta, chuja w dupę, a nie, o, masz kurwa. Tyle ci w dupę wchodzi. Szmato głupia, chodź. Masz, wypierdalaj stąd. Won stąd, kabacie. Won stąd, mówię. Won stąd. Wąt. A, chciałem. Wybiłem się na tobie. O, proszę bardzo. Nie, kurwa! Dobra, jebać. Serdeczne arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje macie w opisie. Najlepszy odcinek ever właśnie powstał w tym momencie. Ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym odcinku. Jeszcze w tym tygodniu może coś innego nagram. Może będzie coś się na kanale pojawi. Także do następnego, trzymajcie się. Yo!